Siemanko, z tej strony Agro Łuki i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w 19 odcinku na serii na polskiej wsi. I tak, i na samym wstępie zostawcie 10 łapek w górę, to będzie kolejny film z tej serii. I dziękuję wam za 100 subskrypcji, tak, i lecimy teraz po 200 subskrypcji, więc kto jeszcze nie ma suba, no to niech da suba, bo będzie miał jeszcze najlepsze wakacje jeszcze przez ten jeszcze tydzień, tak. I tak, i wpadajcie też na grupę na Discordzie, która jest w opisie i napiszcie hashtag buraki, a ja wam przypnę serduszko i tak, kopać buraczki, odpalamy tego zatorka, podpalamy maszynę i jedziemy. Ja widzę. Oho, ho, widzowie. Kurde, widzowie. Chyba będziemy jeździć z góry na dół, tak szczerze, więc ten... No niestety, widzowie, trzeba jeździć z góry na dół, więc ten... No bo nasz Zetor oczywiście nie daje rady pod górkę, więc ten... Nie daje rady, ale trudno się mówi. Nie, dwóch rządków widzowie nie będziemy tak szczerze brać. Dobra. I jedziemy, widzowie. To trochę szybko, ale... Nic, widzowie, to nam nie zaszkodzi, tak szczerze. Przepraszam, widzowie, że gram oczywiście tak no, z zewnątrz, ale po prostu tak mi jest lepiej teraz grać, tak szczerze. A, żeby nie walnąć. Dobra, dobra, włączamy tą maszynkę. Tak szczerze, a pojedziemy sobie jeszcze raz. Będziemy wysypywać tak co dwa przejazdy, tak szczerze. Bo się nie opłaca, tak szczerze.
Ale widzowie ten... Ale kampania buraczana naprawdę zajebista. Kampania buraczana, tak szczerze. Z góry na dół, z góry na dół sobie jeździmy i tak. A, no zajebiście, zajebista, ale widzowie, nie powiedziałem wam, ale już pewno po tytule już pewno widzicie, że pomagam sąsiadowi. Sąsiad mnie poprosił, żeby mu wykopał te buraki, maszyna sąsiada, więc ten, on nie ma czasu, więc poprosił mnie, żeby ten wykopać, więc ja mu zgodziłem się za letką opłatą. Też możecie napisać w komentarzach, ile za takie pole mogę wziąć pieniędzy, wiadomo widzowie. Wypłatę sąsiad ma, ile mi zapłacić pieniędzy za to pole. Też możecie sobie wliczyć, że mam tutaj swoje paliwo i jeszcze oczywiście na skup jeszcze będę jeździł z tymi burakami też wlicz, więc możecie widzowie mi wliczyć, więc możecie napisać w komentarzach, ile mam wziąć za to pole, więc ten, dobra, jedziemy. Ale widzowie, tu buraki się sypią, tak szczerze, ty widzowie, tu jeszcze jedno tak szczerze będzie. Dobra, nie będziemy się wysypywać, jak nie ma jeszcze połowy zbiornika, tak widzę, tak szczerze, więc ten... Ciekawe ile widzowie w tym odcinku zrobimy, wykopiemy tych tak szczerze buraków. Ale ten Zetor, no to jest najfajniejszy traktor na świecie, tak szczerze. No niestety widzowie, jak ja mam iść, tak szczerze jechać 4 na godzinę pod górkę, no to ja już wolę nie kopać w tą stronę, tylko wjechać i z drugiej strony kopać, więc to się na pewno widzowie mija z celem. Dobra, widzowie, dobrze jest i jedziemy. Jedziemy, tak szczerze, miód malina.
Dobra, teraz tak szczerze musimy się wysypać, więc jedziemy. Kurde, walnęliśmy. Walnęliśmy, widzowie, tak szczerze, a ciekawe, ile tu jest w tym buraków. Ty, ładnie to tak szczerze sypie. Ciekawe. No, nie jest źle. Ty, a dobra, trzeba to wyłączyć. Bo mówię, co on tak kurde jedzie tak za wolno, tak szczerze, a ja tego nie miałem wyłączone, ale maszyna ładna, tak szczerze. Ale co się tak koła te kręcą, jakby się nie mogli, tak szczerze. Zetor, widzowie, jest po prostu za małym ciągnikiem do tego. Niestety. Zetorek, widzowie, nas nie daje rady po prostu. Tutaj, widzowie, jedziemy i więc taką. Nie no, ale fajnie, tak szczerze, pokopać te buraczki. Kurde. Dobra, jedziemy. Kurde, co? Nie no, ale ładnie, tak szczerze, to będzie tak. To też ładnie, o. Nie, tak jak mówiłem, widzowie, ten. Zostawcie to jak to 10 łapek w górę, lecimy teraz po te 200 subskrypcji, bo to bardzo motywuje jak to do nagrywania, tak szczerze, filmów dalszych, więc zostawcie tego subika z dzwoneczkiem i to łapeczkę, no bo nie powiem, widzowie, motywuje to do dalszego nagrywania, tak szczerze, więc ten.
A nie. I ostatni odcineczek, widzowie, nie wiem jak wypadł z tym zakupem Zetora, no bo ja to nagrywam na zaś już te odcinki, więc nie wiem, ale już ten na zaś widzowie te odcinki tak szczerze nagrywam, więc no po prostu też na 200 subskrypcji będzie jakiś, widzę, na pewno specjal. W sumie będzie jakiś na pewno 200 subskrypcji, będzie jakiś coś na pewno wymyślę na 200 subskrypcji, więc możecie suba dać, więc ten. Tutaj też widzowie, tak szczerze, no dobra. O, to tutaj tak szczerze jeszcze tak dwa razy dookoła objedziemy i będzie koniec. Pojedziemy sobie na skup 60. Tak, zasypiemy te... Nie no, ale jednak widzowie dobrze, że zrobiłem, że tu jedną przyczepę zasypałem i tą zieloną tak trochę też zasypałem, bo byśmy po prostu odcinek byłby zbyt długi. A staram się robić tak 20 minut odcinki, więc ten... Kurde widzowie, jak to leci głupie, tak szczerze. Ale mało tych buraczków zostało. Gdyby tak pośpieszył, no to by to zrobił tak może tak za godzinny odcinek, ale nie będę robił godzinnego odcinka, ponieważ nie będę robił godzinnego, więc ten może ze żniw zrobię taki godzinny odcinek, ale to się jeszcze tak szczerze zobaczy, więc ten to się jeszcze zobaczy tak szczerze, czy będzie godzinny, czy nie będzie godzinnego, ale dobra. Też widzowie niedługo będzie nowa seria oczywiście na kanale, ale już w FS-ie 22 po prostu ten z pewną osobą, więc polecam ten. Więc możecie sobie zgadywać w komentarzach, co to będzie za seria. Możecie mi pisać jak to w komentarzach, co to za seria będzie, więc ten. No po prostu zgadywać możecie, więc ten, więc ładnie. Tutaj widzowie chyba... Tutaj, no dobra, jeszcze piąty przejazd zrobimy dookoła, będzie ładnie. Będzie ładnie, tak szczerze, ten... I tak już tak szczerze mało, dużo zrobiliśmy na tym odcineczku. Bo bym się nie spodziewał, że tyle wyjdzie. Wykopiemy buraków.
Tak szczerze widzowie, zostało 2, 4, 2, 4, 6. Tak ze 12 przejazdów zostało i będzie ładnie. Ale my nie będziemy tyle kopać, bo by za długo zeszło te 12 przejazdów. No i ten, i ładnie. Ciekawe widzowie, czy ta 60 tak szczerze da radę z tymi przyczepami. Nie wiem, powinna dać, tak szczerze, no bo ten... Powinna dać, tak szczerze, tam... Jak nie dam, to... Ej, widzowie. Nie no, widzowie, tak szczerze, no to ładnie to. Aha. To już jest pełne. Dobra. To już jest, widzowie, pełne, więc... Nie jest tak ładnie, więc jest dobrze. No pewnie się musi być pełna przyczepa. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, będzie, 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 będzie. Pełna przyczepa, widzę, dobra jest. Dobra, tutaj sobie stawiamy Zetorka. Postawiamy, myślę, że go nikt nie ukradnie, ale kluczyki sobie na wszelki wypadek zabieramy kluczyki, kluczyki sobie wsadzamy do kieszeni i jedziemy. Ale ten Zetor tak szczerze przepięknie wygląda. Kurde. Przepięknie ten Zetor tak szczerze wygląda, ale my wsiadamy do 60. Jeszcze widzowie zobaczę tak na minimapce. Na minimapce widzowie tak szczerze zobaczę jeszcze. Dobra, lecimy sobie ten. O kurwa, przykopała widzowie się trochę 60. Ale da radę, no to da radę, widzowie, to jest 60 jedna, tak szczerze. To jest widzowie 60, więc musi dać radę.
Kurde, daję radę, zadowolony jestem, widzowie, tak szczerze. Hamulec, hamulec, kurde, hamulec, chuj. Czekajcie, kurde, pod górkę, ciekawe czy da radę te 60. O kurde. O kurwa. Widzowie. Widzowie. Tak. Widzowie, ja to zrobię, no niestety poza odcinkiem. Wezmę oczywiście sąsiada i tak. I 60 nie dała rady, ale no niestety w następnym odcineczku ten zabierzemy te buraki na skup, więc tak, więc w tym odcinku to już będzie na tyle. Zostawcie też ten drugi hashtag 60, a ja wam przypnę serduszko i tak, i kolejny, i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.